Powstaje pierwsza łatwa do odzyskania broń. Najstarsze jak dotąd bumerangi znaleziono w jaskini w Karpatach w południowej Polsce. Jak się przypuszcza, pochodzą one sprzed 18 tysięcy lat przed naszą erą. Miotanie drewnianych pocisków ukazano też na północnoafrykańskim malowidle skalnym datowanym na neolit, około 6000 lat przed naszą erą. Pociski drewniane to albo pałka, w przypadku której uderzenie powinno zostać zadane określonym końcem, albo kij, czyli zaostrzony, prosty kawałek drewna obracający się w locie, albo wreszcie bumerang, który wykształcił się z tych wcześniejszych form, a jego kształt, jeśli pocisk nie trafił do celu, umożliwia powrót do właściciela. Starożytne plemiona europejskie podobno używały do rzucania toporków. W Egipcie faraonowie polowali na ptaki za pomocą specjalnego wygiętego kija. Drewniane pociski rozpowszechniły się w całej północnej Afryce, od Egiptu po Atlantyk. Bumerangi zwykle kojarzą nam się z australijskimi aborygenami. Wykonywano je w różnych kształtach i rozmiarach, zależnie od lokalizacji geograficznej i zamierzonej funkcji. W przeszłości używane były jako broń myśliwska, instrument muzyczny, pałki bojowe i zabawki. Najbardziej rozpoznawalny kształt ma bumerang powracający. Niektóre posiadają obracacze, wypukłości lub zagłębienia na górnej powierzchni, które mają sprawić, by ich lot był bardziej przewidywalny. Bumerang powracający jest tak wyprofilowany, by ruch wirowy wytwarzał siłę nośną, porusza się zaś po łuku, a nie po linii prostej. Inne typy bumerangów nie wracają, a niektóre w ogóle nie służą do rzucania, lecz używane są przez aborygenów do walki wręcz.